Cześć! Znowu kolejny filmik się udało, znaczy udało. Próbujemy teraz nagrać. Cześć Łukaszu, Łukaszu.
Cześć!
Dobra, tradycyjnie przerwał nam telefon, zmieniłeś lokalizację, ale to jest mieszkanie brzydkie.
No, może nie fotogeniczne.
Takie nie pod nagrywanie, nie? A o, wstawię wam teraz to zdjęcie i pokażę, że kuchnia jest ładna jednak. O, tu w prawej stronie. Haha.
No, więc nie jest tak źle.
Nie jest to, ale w ogóle, o.
Nie no, ja jestem bardzo fotogeniczny. Wiek 34 lata, mężczyzna.
Dobra, Łukasz, powiedz, gdzie jesteśmy, co robimy i tak dalej. Podejście NTS.
A czemu Buda nagrywasz? Czy ja też jestem?
Czy buta nagrywam? Dobrze nagrywam, ładnie skadrowane, nie czepiaj się mnie.
Aha, okej. Więc jesteśmy w Warszawie na ulicy Skierniewickiej, w przepięknym mieszkaniu, żartowałem, ale no straszne, bo
Strasznie się rozczarowaliśmy tym mieszkaniem. Wynajęliśmy to mieszkanie przez Airbnb ze względu na widok.
widok.
A pokażesz to mieszkanie w telefonie, jak to wygląda?
No tak, ale ty mów coś tam.
Po <laughs> długich poszukiwaniach, no pokaż, pokaż. Chodzi o to, ojej, widać, nie widać. O, widzicie, jak to ładnie. Taki widok powinniśmy mieć z sypialni i takie mieszkanie, no z czystym przekonaniem myśleliśmy, że wynajmujemy. A teraz, no to dobrze, przejdę do sypialni, żeby nie było.
A mamy taki widok. Aha.
Przejdę do sypialni. I generalnie nas zdziwiło trochę tak wszystko. I idziemy w łóżko, praktycznie identyczne. I patrzcie, to jest nasz widok, kuźwa, za przeproszeniem, z okna. No, budynki piękne, ale takie mieszkanie ja miałam bez mała za stówę taniej. I wynika to z czego, kochanie? Jak ci się tłumaczyli, czyli jak do gościa zadzwoniłeś?
No, że oni mają w tym bloku 5 takich samych mieszkań i po prostu bardzo podobnie urządzone są i po prostu i dla nich to bez różnicy jest, bo tam coś aplikacja im tego nie... No jakoś <clears throat> kombinował, że na Bookingu gdybyśmy zamówili, a nie przez Airbnb, to byśmy widzieli, co zamawiamy.
Bo oni na Bookingu też mają.
A tutaj po prostu mają jedno zdjęcie, wrzucają do wszystkiego.
Tylko że na Bookingu, jak kiedyś właśnie chcieliśmy zamówić, to w ogóle zamówiliśmy coś takiego, że powiedzmy, macie ten pokój w jakimś tam stylu, nie wiem jakim, a weszliśmy do tego pokoju hotelowego, a tam babcia style.
Mm.
I to było w ogóle, dlatego tak Booking nie dla nas. Stwierdziliśmy, że Airbnb, że wynajmujemy to, co jest na zdjęciu i a tu pupa.
No.
Także rozczarowanie, a to pokażę od razu łazieneczkę, jak wygląda. Tam gdzieś ja jestem. A łazienka jak łazienka. Oj, światło, światło. Także tak. Cześć! To może tym akcentem skończymy nasze wielkie rozczarowanie. A w ogóle napiszcie, czy też mieliście takie przykre sytuacje.